Korekcja wzroku bez wychodzenia z domu, formuła, która poprawi Twój wzrok. Opticren to innowacyjny sposób na korekcję wzroku bez wychodzenia z domu. Po kuracji będziesz mógł wyraźnie widzieć litery oraz intensywność barw. Korekta wzroku trwa przez cały miesiąc, w dzień, ale także w nocy. Nasza formuła wzmacnia nerwy i mięśnie oka, a to najważniejszy krok pozwalający na ostre i wyraźne widzenie. Opticren - formuła, która poprawi Twój wzrok. Nowatorska receptura. Szybkie i trwałe efekty. sto procent naturalna metoda bez kosztownych operacji. Nowatorska formuła poprawiająca jakość widzenia. Szybkie efekty. Bezpieczna metoda bez efektów ubocznych. Niskie koszty kuracji. Odpoczywaj i naprawiaj wzrok w tym samym czasie. Wypróbuj formułę Opticren i popraw swój wzrok. Bez leków, kosztownych operacji i drogich soczewek.